Słuchajcie, ja przychodzę z doskoku dosłownie. Ja do Was przychodzę po prostu ostatnio z doskoku i sobie nawet, ja wiem, że człowiek, który nie miał w ogóle styczności z prowadzeniem hodowli, nie ma w ogóle bladego pojęcia, z czym to się w ogóle wiąże. Ludziom się wydaje, że no, rodzą się kotki <laughs> i te kotki troszeczkę podrosną i się sprzedaje te kotki. Słuchajcie, więc właśnie przed chwilą zakończyła się kontrola z inspekcji sanitarno-weterynaryjnej. Właśnie był lekarz, także powiem Wam, że wczoraj, w ogóle przedwczoraj zadzwoniłam do inspekcji weterynaryjnej i się zapytałam, co tam trzeba zrobić, no więc trzeba złożyć wniosek, trzeba go wypełnić, złożyć. No i pytam się, jaki jest czas oczekiwania w ogóle na taką kontrolę. A pan mi mówi, że około tygodnia, bo teraz no jest dużo zwierząt właśnie uchodźców i mają dużo pracy i tak około tygodnia trzeba poczekać. No to sobie myślę, okej, dobra, to ja tam wyślę ten wniosek. Jeszcze w ogóle musiałam pojechać do drukarni i go wydrukować, dlatego że mi tusz zasechł, nie wiem co mam zrobić. W ogóle kupiliśmy tą drukarkę, słuchajcie, na tusz normalnie i co? No się okazuje, że jak jest długo nic nie drukowane, to on zasycha. No i nowy tusz nam zasechł i taka kicha. I nie wiem, atramentową byśmy potrzebowali, ale... I atramentową byśmy potrzebowali, laserową, sorry, bo mamy atramentową, laserową byśmy potrzebowali, ale wiecie, to też są koszta. A tu mamy Archiego, naszego kochanego, najkochańszego po prostu, najbardziej miziastego koteczka pod słońcem. Oczywiście wiecie, tak mówię, wszystkie są miziaste, ale nie wiem, może dlatego, że to z pierwszego miotu i w ogóle do Archiego mam naprawdę słabość. On do mnie też ma słabość i ja wiem, że ja jestem jego taką mamusią. I muszę Wam powiedzieć, że niedługo będę musiała przeżyć rozstanie z Archim. I tak jak piszecie mi w komentarzach, że Wy nie wiecie, jak ja to przeżyję i że to będzie ciężkie, ja Wam powiem, że ja też nie wiem, jak ja to przeżyję. I to będzie bardziej niż ciężkie. I jakoś sobie nie potrafię tego w ogóle wyobrazić, bo na samą myśl po prostu, wiecie, płakać mi się chce. No ale takie jest życie. Ja sobie nie mogę tych kotów w słoiki popakować, zostawić, nie? Siostrę sobie Archiego zostawiam, Amelkę.
No, a Archie jedzie, słuchajcie, w świat. Wyobraźcie sobie, że Archie jedzie do hodowli do Wielkiej Brytanii. Tak. Jedzie do pani z Wielkiej Brytanii, będzie sobie tam żył. No i powiem Wam, że z jednej strony bardzo się cieszę, naprawdę bardzo, bo jestem naprawdę dumna z tego, że po pierwsze do hodowli jedzie, a po drugie, że do Anglii. I naprawdę bardzo się cieszę z tego powodu, no bardzo, bo to wiecie, dla każdego hodowcy jest jakiś taki, no naprawdę, tym bardziej, że to jest mój pierwszy miod, tak? Archie to jest mój pierwszy miod i to jest takie naprawdę budujące, że jest tak śliczny, że jest tak naprawdę piękny i po tak dobrych rodzicach, że ktoś go chce do hodowli. I ja się z tego bardzo cieszę, bo powiem Wam, że gdybym ja miała go wykastrować i miałby pójść po prostu do czyjegoś domku na kolanka, jak to się mówi w języku hodowlanym, to byłoby mi bardzo szkoda, ale no bym musiała, tak? A tutaj <clears throat> wiem, że to będzie piękny. Tak? Chodź. Ja wiem, że to będzie naprawdę piękny kocur i piękne ma umaszczenie, słuchajcie, to jest niebieski dym, on ma tak piękne futro, on ma tak piękny, długi ogon i ma tak wysokie łapki, naprawdę będzie fajnym, naprawdę bardzo fajnym kotem. Babcia będzie tęskniła z dziadkiem nieziemsko, bo to jest kochany kotek, on ma tak cudowny charakter, ale ja jestem dumna z tego. Tak? Chodź. A tutaj mamy Amelkę, siostrę Archiego, która też będzie piękną kotką. I też jest kochana, ale ona nie jest taka miedziasta jak Archie. Ona jest taka bardziej jak Ewa, wiecie. Dama, nie? Nie, tutaj nie dotykaj, teraz nie, jutro przyjdź albo później. I ona też jest naprawdę piękna i naprawdę ma piękny typ. Jest w typie po prostu cudowna. Naprawdę, petarda. Ale powiem Wam więcej, te maluchy od Leili, które rosną, są jeszcze bardziej <laughs> w typie, naprawdę. To dopiero będą kotki, ale mniejsza z tym, w każdym razie to jest dla mnie, dla nas naprawdę ogromna radość, że kotki jadą do hodowli i jadą do Anglii.
Bardzo, bardzo daleko. Ale z drugiej strony, wiecie, jak przyjdzie ten dzień rozłąki, to ja chyba normalnie z nim pojadę. <laughs> Pójdę do tego kuriera, który przyjdzie po kotka i sama z nim po prostu wsiądę do tego samochodu. Się śmieję. Ale no wiem, że to nie będzie łatwe, bo wiecie, ja na samą myśl po prostu już mam łzy w oczach, no ale to tak jest. To wiecie, tym bardziej na samym początku, no trzeba to jakoś po prostu przeżyć. I tyle, ale pani powiedziała, że ona to rozumie i nie mam się martwić, bo będę dostawała filmiki, zdjęcia i tak dalej. No i powiem Wam, że u nas się tyle dzieje. Naprawdę, ja nie wiem nawet ani od czego mam zacząć, ani na czym skończyć, bo tyle się dzieje na co dzień, że to jest po prostu <coughs> nie do wyobrażenia. <coughs> Też raz w tygodniu mamy właśnie odwiedziny tych państwa, którzy właśnie sobie wybrali jednego kotka od Emilki. Mam mnóstwo zapytań. Wiecie, wysyłam zdjęcia, filmiki, z każdym piszę, wiecie, robię ogłoszenia i tak dalej i naprawdę to jest mnóstwo. Teraz też była ta kontrola. Przeszliśmy ją super. W ogóle pan naprawdę był, pan doktor był naprawdę bardzo, bardzo, było widać po nim, zresztą nie ukrywał tego i mówił, że jest bardzo mile zaskoczony, bo tak pięknie kotki mają i tak sobie cudownie tutaj żyją i mają tak piękne warunki. No mówi, no pięknie po prostu tutaj mają. W ogóle w tym pokoju, w którym teraz siedzę, to jest tak zwany pokój zabaw. On mówi, czy tutaj kotki przebywają? Ja mówię, kotki wszędzie przebywają. Ja mówię, ale tutaj najczęściej mam maluchy, bo to jest taki właśnie plac zabaw zrobiony, chociaż w każdym pokoju ja mam plac zabaw, ale tutaj jest tak, ja mówię, najczęściej maluchy są po prostu. No i wiecie, zrobił zdjęcie tam tym maluchom Leili, on był w ogóle zachwycony. No i wiecie, to jest takie przyjemne i dostaliśmy naprawdę, tak, napisał protokół pięknie, że naprawdę koty żyją w bardzo, bardzo dobrych warunkach i wszystko posprawdzał, wiecie, po całym domu pochodził i naprawdę ja się cieszę. Dalej jesteśmy, tak, moje ty serduszko, moje ty, najpiękniejsze. On też jest, słuchajcie, piękny. On ma naprawdę taką mordkę. Taką buzię masz, no. No i co? I kolejny krok do przodu jesteśmy. Dużo jeszcze czeka nas formalności związanych z wysyłką Archiego. No ale trudno, trzeba przez to przejść.
Zawsze pierwszy raz jest najtrudniejszy, ale to wszystko jest do przeżycia. Na szczęście mam się przecież kogo zapytać, zresztą ten pan też powiedział, że służy swoją pomocą i o wszystko mam pytać, także no dużo, wiecie, bo to jest też przed samą wysyłką, wiecie, są, zresztą też byliśmy wczoraj u weterynarza na szczepieniach, odrobaczenia, wiecie, tu też na wściekliznę trzeba szczepić, jak jest wyjazd kotka, także no jest dużo tych formalności, dużo papierów, jeszcze papiery, wiecie, z kurierem, z odbiorcą, dużo. Jeszcze mi się oczywiście rozładował aparat, no bo przecież musi się coś dziać, prawda? No prawda. No, także jesteśmy krok znowuż do przodu. Co prawda jeszcze sporo formalności. Tutaj kotek też, wiecie, musi mieć troszeczkę ponad 15 tygodni, żeby mógł jechać. Co chwilę coś kupuję, słuchajcie, przez internet. Teraz też do wyprawki, wędki, kupiłam dzisiaj strzykawki. Właśnie teraz przyjechała paczka, to zaraz Wam pokażę. Taka ogromna paczka, no przyjechała kurierem, bo w paczkomacie by się nie zmieściła. Więc zaraz Wam pokażę. Zamówiłam legowiska. Zamówiłam legowiska u tej pani, u której szyję, u której szyłam wyposażenie do klatki na wystawę, bo też robiła mi poduszeczki do klatek i całą tą taką górę mi uszyła, wiecie, z logo i w ogóle z opisem. Bardzo pięknie to mi zrobiła i też poprosiłam ją o legowiska. I zaraz Wam pokażę. No to pani mi wysłała zdjęcie tych legowisk, więc ja wiem, jak one będą wyglądały, ale Wam pokażę. No w ogóle dużo osób się dziwi, że ja w wyprawce daję legowiska, bo to jest niespotykane, no wiecie. Ja, no niestety koty, które bardzo dużo kosztują, na przykład, wiecie, za które się płaci, to potrafią przyjechać, gdzie też to przeżyłam, potrafiły przyjechać z samą suchą karmą odsypaną do woreczka albo z jedną saszetką Felixa. No. Gdzie tutaj w Polsce częściej hodowcy dają naprawdę sporą wyprawkę. Ja też uważam, że będę dawała sporą wyprawkę, bo daję legowisko, daję jakąś tam zabawkę, daję kupon na darmowy żwirek, zapas karmy suchej, mokrej. Także no uważam, że nie jest to mała wyprawka. Słuchajcie, też teraz ceny poszły w górę, wszystko więcej kosztuje.
No więc uważam, że takie legowisko to też jest fajna rzecz. No i jedzonko, wiadomo. Żwirek też trochę kosztuje, więc zawsze to coś. No i zamówiłam, słuchajcie, bo ci państwo od kotka, którego? Od tego właśnie Emilki, chcieli szare, bo jak mogłam zapytać, a nie wybierać sama, no to czemu miałabym nie pytać? I słuchajcie, proszę bardzo. Tak, to jest legowisko, które ma średnicę 50 cm, ma bardzo taką fajną, grubą, grubą poduchę. No naprawdę gruba, bo ta, którą ja miałam wcześniej, jest taka mniejsza, ale ta jest super, naprawdę bardzo, bardzo fajna, jest dość głębokie. O, tak wygląda logo. Kolor jest taki, to jest taki bardzo jasno szary, bo tak właśnie chcieli. I tu jest czarne. Tutaj ma logo producenta, także no fajne. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Także to jest pierwsze. Tutaj wybrałam... Czekajcie, bo tutaj są jakieś nitki. Wybrałam taki chabrowy, też mi się wydaje piękny kolor. Taki naprawdę, jak na tym będzie, wiecie, leżał kotek szary, to znaczy no on się nazywa niebieski, ale tak naprawdę jest szary. No to też mi się wydaje, że pięknie to będzie wyglądało. No i kotki, wiecie, i ważne jest to, żeby te legowiska poleżały trochę tutaj, pobyły. I też kotek ze sobą zabierze zapach, wiecie, swojego pierwszego domu, rodzeństwa, mamy, żeby nie było, żeby ta taka rozłąka nie była taka straszna. I słuchajcie, kolejny kolor, <coughs> który wybrałam, to jest czerwony. Taki. Nie, naprawdę są super te legowiska. O, taki. To jest czerwony. Jeszcze jeden szary, bo ci państwo od Archiego też chcieli szary, więc wzięłam. I taki turkus. No. Oczywiście te legowiska, one słuchajcie, w całości można je prać i one się wyprostują. To nie jest tak, bo one są tutaj zakrzywione, ale one się wyprostują. Także o, też taki kolor i uważam, że jest piękny. Nie wiem nawet, który piękniejszy, wiecie.
Naprawdę. Nawet nie wiem, który jest najpiękniejszy. <laughs> No i właśnie też dzisiaj piszę <laughs> z jedną panią też właśnie o kotkach. Wysyłam zdjęcie, bo pyta, bo chcę niebieskiego, jakie mam i w ogóle. Więc no dzieje się. Też jedna pani pyta o kotka właśnie też do hodowli, więc o Archiego jeden pan się bił, bo powiedział, że córka sobie upatrzyła, ona chce Archiego, ona <laughs> chce Archiego. Ja mówię, jeden dzień się pani spóźniła, ja mówię, bo już jest zarezerwowany pan, bo to ojciec. Ja dla córki chcę, on jest taki piękny, on jest taki cudowny. Ja mówię, no co zrobić? No życie, nie? Jeden dzień się pan spóźnił. Powiem wam, że sama bym nie wiedziała, który mam wybrać. Chyba bym, albo bym turkusowy chyba wybrała, albo ten chabrowy. Wszystkie są piękne, naprawdę. Także jestem naprawdę zadowolona. Wiecie, naprawdę to są koszta, to kosztuje, ale zawsze wszyscy się pytają, skąd taka cena kotka? No to wykastrujcie, zaszczepcie, odrobaczcie, kupcie wyprawkę, wykarmcie, wyleczcie, no. Wtedy będziecie wiedzieć, skąd taka cena kotka, bo naprawdę jeśli chodzi o zarobek, to się ludziom wydaje, że kotki się rodzą i tylko je sprzedaje i nic więcej. No nie, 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 nie. To tak nie wygląda. Zresztą myślę, że niektórym nie trzeba po prostu tłumaczyć, nie? No, także naprawdę, słuchajcie, u nas dzieje się sporo. Archie, chciałbyś wypróbować swoje nowe legowisko? Też jest piękna pogoda, wiecie, można na ogród wyjść, tylko ja tak za bardzo czasu nie mam. No bo też, wiecie, to jest tak, że ja chcę jak najwięcej czasu tym kotkom poświęcić. Chcę, żeby one były jak najbardziej socjalizowane, jak najbardziej kochane, jak najbardziej miziaste, więc no ja ten czas po prostu chcę i ja mam 3 miesiące na to, żeby temu maluchowi poświęcić i naprawdę staram się zrobić wszystko, żeby móc dać od siebie jak najwięcej kociakowi. No, także co tam, Archie? Chyba będzie sesja, co? Zdjęciowa w nowym legowisku, co do rodziców nowych wyślemy. A ci państwo są tak zakochani w Archiem, że ja się nie dziwię, no sama jestem, więc on jest po prostu cudowny. To jest tak cudowny kotek. Zresztą ten kotek, ten, co ja mówię na niego granatowy, on ma Bas na imię.
Bazi. To słuchajcie, no to też jest cudak. A w ogóle jeszcze teraz muszę rodowody im wyrobić. No mówię Wam, chipowanie teraz było, no dzieje się, po prostu dzieje się, mówię Wam. Ogrom pracy, ogrom codziennie coś. I wiecie, jeszcze na tą rehabilitację jeżdżę, którym na razie mi nic nie daje, no ale mam nadzieję, że przyjdzie taki dzień, że powiem Wam jakieś nowe wieści lepsze, że przekażę Wam. Chciałabym iść do ogrodu, może chociaż pójdę na godzinkę, może zostawię to wszystko, pójdę sobie posiedzieć chociaż może na słoneczku z godzinkę, bo powiem Wam, że ta kontrola dzisiaj mnie stresu kosztowała naprawdę. Z jednej strony dobrze, że się dowiedziałam wczoraj, że będzie kontrola, aha, bo chyba Wam nie dokończyłam, bo miała być kontrola za tydzień. I ja wysłałam wczoraj wniosek i pan do mnie dzwoni po godzinie, czy może być jutro o 11, 11:30 bym był na kontrolę. A ja, no pewnie, że tak, <laughs> wiecie, no bo co, ja wiecie, ja nie mam nic do ukrycia, jest tak jak jest. Nic nie, przez ten tydzień też bym nie wiadomo czego nie zmieniła, a może i nawet lepiej, bo przynajmniej się mniej stresowałam, nie miałam za bardzo czasu od wczoraj do dzisiaj, troszkę się tylko postresowałam, ale wszystko było cudownie, więc cieszę się bardzo, bardzo, bardzo. I Archie, cześć słodziaku, chcesz wypróbować swoje nowe łóżeczko? Chodź, Archie, Archie, chodź, chodź, wypróbujesz swoje nowe łóżeczko. Chcesz? No chcesz? No powiedz, że chcesz.
Pokaż się. Pokaż się, nowe łóżeczko, będziesz miał. Chcesz? Zobacz. Zobacz, jakie fajne. Zobacz.
<laughs> Nie, nie chcę. Nie, mówię, później się położę. Później przyjdzie czas. Ale pięknie, pięknie będzie się prezentowało, naprawdę. Bardzo ładne, bardzo ładne. I to logo też mi się podoba. Ja wybierałam czcionkę. No. No i co? Jeszcze w ogóle miał dzwonić do mnie pan z mojej sieci i jakąś nową ofertę mi tutaj przedstawić, bo czegoś tam nie dopatrzył i musiał się dowiedzieć i... O, zobaczcie, tak wyglądają. Teraz jest zainteresowanie. Co to tutaj jest? Słuchajcie, przyszłam znowuż. No i widzicie, mam cały czas po prostu gorącą linię, cały czas jestem na telefonie, na Facebooku, ale przyszłam już tutaj <clears throat> i mam tutaj synka Emilki. To jest jeden synek Emilki. Przyszedł tutaj, to chyba, o, następny przyszedł. No, także słuchajcie, zbieram się, żeby pójść chociaż na chwilę do ogrodu.
Ale znowuż mam parę rzeczy do kupienia jeszcze <clears throat> przez internet. I po prostu czekajcie. Tu mam oczywiście cały czas przy sobie zeszyt, długopis i wszystko po prostu notuję. Halo!
Łobuzie, ty łobuzie. Czego straszysz twojego kuzyna?
Albo przyrodniego brata, nie wiem jak to nazwać. Chyba bardziej przyrodniego brata, nie? Bo ten ojciec ten sam, tylko matka inna.
Nie strasz swojego przyrodniego brata. Nie wolno. Oj, nie wolno, tak nie wolno.
Amelko, moje serduszko, moje serduszko. A w ogóle zaraz pójdę Wam pokazać dzieci Leili. No, to też jest niezła historia. Jeden chyba będzie cały czarny, a dwa będą takie jak Leila. No, po prostu coś pięknego. Dobra, teraz kończę i idę może na chwilę do ogrodu. Jest piękne słońce, jest pięknie, a ja siedzę na chacie, widzicie, i nawet nie wiem, co tu się dzieje w ogrodzie.
Cześć, Rudy. Co sobie robisz? Się tu bawisz, nie? Ty masz tu fajnie, nie? No. Ty masz tu fajnie. Wszyscy za tobą tęsknią. Rudy, chodź. Rudy. Zobaczcie, jak on się bawi. Sam ze sobą się bawi. Się czai. Rudy. Trochę się ci powiem, przytyłeś sobie przez zimę, wiesz? No. Troszeczkę przybrałeś, nie powiem, że nie. Tak? Przybrałeś? No, no, no. Idź szukaj. Idź szukaj. Rudy, masz. Dawaj, dawaj patyk. Dawaj patyka. Nie? Nie chcesz się bawić?